Cześć, cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja się łączę tutaj z Wami w ten mikołajkowy wieczór na chwilkę, aby przypomnieć Wam, że w budowaniu tej relacji z samym sobą, samą sobą, bardzo ważne jest też to, aby pamiętać o sobie. To jest kluczowe w budowaniu tak naprawdę tej relacji z samym sobą, aby pamiętać właśnie o sobie. Dzisiaj są Mikołajki. Wiadomo, Mikołajki to czas prezentów. Od różnych Mikołajów dostajemy przeróżne pewnie prezenty, ale warto właśnie też pamiętać o sobie, zapytać się samą siebie, samego siebie, co jest mi potrzebne, co chciałbym dostać i sobie to coś po prostu sprawić. Ja takie coś i taki rytuał właśnie pamiętania o sobie, w taki sposób sprawiania sobie takich prezentów, takich trafionych prezentów w 100%, takich, które naprawdę chcą mi potrzebne, takich naprawdę, które chcę mieć, stosuję już od wielu lat i na moje urodziny, i od święta, i właśnie też w Mikołajki, ale czasem też w takie dni zwykłe, codzienne sprawiam sobie drobne przyjemności i po prostu takie prezenty sama sobie też kupuję. W tamtym roku na Mikołajki kupiłam sobie świąteczny krem do rąk o świątecznym zapachu i takie specjalne też świąteczne mydełko. Takie to drobne rzeczy są dla mnie takimi rzeczami luksusowymi. W tym roku właśnie przed chwilą też kupiłam sobie książkę, którą chciałam cały czas sobie kupić i postanowiłam, że teraz właśnie to zrobię i już czekam na tą książkę, aż do mnie przyjdzie. Zachęcam Was również, abyście pamiętali o sobie, o swoich potrzebach. Bardzo często obdarowujemy naszych bliskich i innych ludzi prezentami i takimi podarunkami dla nich. Pamiętajcie w tym wszystkim też o sobie, bo właśnie takie drobnostki, takie miłe gesty też w stosunku do samego siebie, do samej siebie właśnie budują tą relację z samym sobą, ze swoim wewnętrznym dzieckiem. To bardzo ważne też, żeby pamiętać o swoim wewnętrznym dziecku i o jego też potrzebach, żeby pamiętać o sobie samej, o sobie samym. Zachęcam bardzo serdecznie do takiego rytuału i do budowania takiej wspaniałej, bardzo bliskiej relacji z samym sobą i samą sobą. W ten świąteczny, taki mikołajkowy wieczór życzę Wam takiego przyjemnego wieczoru, przytulnego wieczoru, żebyście spędzili go tak, jak chcecie. Grudzień i ten czas przedświąteczny to jest czas, który bardzo lubię. Bardzo lubię ten czas przedświąteczny. Jak widzicie, u mnie na oknie są już światełka. W całym tutaj pokoju są już ozdoby właśnie świąteczne. Też mam zapalone świeczki na stole i za chwilkę włączam sobie właśnie świąteczny film, ponieważ lubię takie świąteczne filmy, bardzo lubię tą atmosferę przedświąteczną, lubię się wprowadzać też właśnie w taką miłą atmosferę świąteczną i tak spędzać po prostu często piątkowe, grudniowe wieczory. Także ja sobie włączam film, wy sobie też proszę spędźcie ten czas i życzę Wam, żeby tak to się stało tak miło, jak lubicie. No i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się bardzo ciepło, pamiętajcie o sobie i właśnie w taki odświętny czas jak Mikołajki czy święta, ale pamiętajcie też o sobie każdego zwykłego dnia, bo takie drobnostki właśnie budują tą relację z samym sobą i tak naprawdę te takie drobnostki właśnie pięknie tkają cały dzień i dają piękny obraz pięknego dnia, pięknego miesiąca, pięknego roku. Także życzę Wam samej serdeczności, dobrego wieczoru, do następnego razu. Pa, pa.